Cześć wam wszystkim, tutaj Kubek i dzisiaj wam pokażę taką książkę, jak tu widzicie jedną w tle, która wyszła jakiś tydzień temu, dokładnie chyba premiera była trzynastego grudnia w Japonii. Ja kupiłem sobie dwie takie książki. Um, oczywiście dwie takie same, jakby co. Taka książka, słuchajcie, kosztuje dwa tysiące jenów, czyli mm, jakieś sześćdziesiąt złotych mniej więcej, ale wysyłka kosztuje następne dwa tysiące jenów, czyli wychodzi cztery tysiące jenów za książkę, sto dwadzieścia złotych. Ja kupiłem obie za około sto osiemdziesiąt złotych na Amazonie. W podpisie będzie link. Tylko jakby co, nie można tam płacić PayPalem, trzeba płacić kartą kredytową. Ale akceptują polskie karty, więc to nie jest problem. Więc tutaj widzicie, jak wygląda książka w obwolucie w tle. Tak, ja wyjąłem z książkę z obwoluty, żeby się nie zniszczyła. Tak wygląda ona. Bez obwoluty. Tutaj mamy na okładce Rayquazę i Mewtwo. O, z tyłu wygląda to tak. Czyli nic ciekawego. Słuchajcie, chciałem, chciałbym wam pokazać, jak to wygląda w środku mniej więcej, żebyście sobie mogli zobaczyć. Bo taka książka to dość duży wydatek, więc nie sądzę, żeby każdy mógł sobie na nią pozwolić. Um, tutaj jest wklejka, czyli wewnętrzna strona. I słuchajcie, książka jest podzielona na kilka rozdziałów. Nie wiem, jak to dokładnie wam pokazywać, bo ona się będzie zamykać, jak ją tak postawię. No jakoś sobie poradzimy, co? Więc ona jest podzielona na kilka rozdziałów. Nie jestem pewien, o co w tych rozdziałach chodzi, szczególnie tych z Pokemonami, więc pokażę wam po prostu po kolei, co ciekawsze rzeczy. Tutaj macie pokazane, oczywiście opisy są tylko po japońsku, nic tu nie ma po angielsku, a nie, jest. No, czyli tutaj jest pokazane, jak powstawała ta ilustracja, która ozdabia okładkę. Większość z tych ilustracji, z tego co wiem, jest ręcznie e, malowana, chociaż ta chyba była w Photoshopie robiona, tak mi się wydaje. W każdym razie taka ciekawostka. Tutaj, widzicie? Mam nadzieję, że widzicie mniej więcej. Aha, czyli tutaj są pokazane. Jest powiedziane, co jest w rozdziałach. Nie zauważyłem tego wcześniej, widzicie? Czyli mamy tak na początku battle, czyli co? Walka, czyli to są Pokemony w trakcie walki. To jest pierwszy rozdział. Potem mamy Pokemony żyjące w lesie. Potem mamy Pokemony żyjące w wodzie. Potem mamy Pokemony żyjące w ciemności, w mroku. Potem mamy Pokemony, które żyją w mieście z ludźmi. Następny rozdział to słodkie Pokemony. Następny rozdział to Pokemon Trainers, czyli trenerzy, czyli będą arty z kart z trainerami.
No i chyba zaczynamy tutaj. Tyle jest rozdziałów. Tak, z tego co czekajcie, zobaczę jeszcze. Ciężko to pokazywać, muszę wam przyznać. Ale nie, tak. I to jest w ogóle rozdział pierwszy, czyli, czyli ilustracje według tematów. Tutaj mamy pierwszą ilustrację, która otwiera nam ten rozdział o, z Pokemonami w trakcie walki. Nie będę wam chyba pokazywał wszystkich, bo to by zajęło dość dużo czasu. Książka ma dwieście stron. Więc mamy tutaj Tangrowth, Blazikena, jak widzicie. Czekajcie, jak to zrobić? Już nie chcę, żeby mi się też ta książka zniszczyła, szczerze mówiąc, no bo była dość kosztowna. Tutaj jest Charizard z Legendary Treasures, jak widzicie. Tak to wygląda. Znaczy, byłem, znaczy, byłem przekonany, to znaczy myślałem, że będzie trochę inaczej ta książka wyglądać, bo niezbyt mi się, szczerze mówiąc, podoba to, jak umieszczone są postaci, na, znaczy te ilustracje na stronach. Wygląda to trochę biednie moim zdaniem. No ale nie jest najgorzej. Mogło być gorzej, mogły być mniejsze te wszystkie ilustracje. Fajnie, że chociaż są większe niż, um, niż na kartach. Można je sobie dokładniej obejrzeć, bo niektóre na to zasługują. Tak więc tutaj mamy dalej te Pokemony walczące i tutaj zaczyna się rozdział z Pokemonami żyjącymi w lesie. Tutaj mamy fajną ilustrację z Mew. Tutaj mamy Meowstica i tego gościa, nie wiem jak on się nazywa, nie pamiętam. Tutaj leśne Pokemony. Fajnie, że są podzielone na takie rozdziały. I to jest, słuchajcie, to jest Riolu, bardzo go lubię. I tutaj, słuchajcie, to jest pierwsza część, jakby, ta książka. Jest Pikachu. Tutaj z... To jest bodajże z, z Diamond and Pearl. Tajemne Skarby w polskiej wersji się nazywał ten set. A tutaj jest karta promo z D P. I tutaj mamy Pokemony żyjące pod wodą. Tutaj macie pokazane trzy karty z takiego mm, subsetu e, Southern Islands, bodajże on się nazywa. On był dostępny w Japonii. Z tego co wiem, to Jap- znaczy w Japonii i w angielska wersja też istnieje. Z tego co wiem, te japońskie są rzadsze. Nie jestem pewien. W każdym razie ten set ma chyba osiemnaście kart, coś takiego.
Ja muszę wam przyznać, najbardziej lubię te ilustracje. Um, te, te plastelinkowe są bardzo fajne. Tutaj jest przykład takiej jednej. Chociaż te, te są płaskie, ja lubię te takie z całymi figurkami. Może będzie tu coś takiego w środku. Słuchajcie, ręce mnie bolą, jest to niewygodne to pokazywanie, ale cóż, trzeba się poświęcać. Żebyście też mogli sobie zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. Tutaj mamy taką fajną, dużą ilustrację. To jest chyba Swampert, tak? Mudkip tutaj jest na górze. Ta mm, środkowa ewolucja, niestety nie wiem, jak się nazywa, ale ilustracja bardzo fajna. Jest Magikarp. Mhm. Ostrzy? Chyba nie chcę ostrzyć. Nie chcę nam wyostrzyć Magikarpa, widzicie? Tutaj dalej te wodne chłopaki, dziewczyny pewnie. I tutaj mamy te mroczne Pokemony. Mamy taką bardzo fajną, dużą ilustrację. Jak widzicie, chyba całą łapię. Bardzo fajne jest to, że te ilustracje, tak jak tutaj jest jedna duża ilustracja, ale te mm, y, fragmenty tych ilustracji są wykorzystywane na kartach pojedynczych danych Pokemonów. Słuchajcie, kończy mi się pamięć, więc będzie krótka przerwa i zaraz wracam. Słuchajcie, jestem znowu. Wybaczcie mi tą przerwę, ale mam dość mało miejsca na tym telefonie. Tak naprawdę muszę kupić sobie lepszą kartę. Czyli mamy następny dział. Tak jak mówiłem, Pokemony mm, mm, żyjące w Maroku, tak? Tak. I tutaj jedziemy. Mamy Misdreavus bodajże. Bronzong chyba. Tak jest. Chociaż, słuchajcie, to jest mm, tylko chyba styl tych ilustracji, bo niektóre z tych Pokemonów oczywiście nie są, wiecie, Darkness i tak dalej. Bo tutaj jest na przykład Fnapi, on jest wodny. Tutaj wiadomo, te są dość mroczne. Groźne typy. Tutaj tak samo. Mamy, bardzo fajne są te ilustracje, wolę te ręcznie rysowane. Te starsze ilustracje w ogóle według mnie są fajniejsze. Starsze karty też wyglądają fajniej. Czekajcie, czy to ostrzy, czy ostrzy? Okej. Starsze ilustracje wyglądają fajniej. O, bardzo żałuję, że te nowe full arty i tak dalej nie są takie właśnie rysowane. Nie wiem, czy to wyglądałoby dobrze. A na przykład y, Lysandre full art z Flashfire wygląda dobrze, a nie jest taki trzy D jak te inne Pokemony. Niektóre wyglądają fajnie w trzy D, niektóre kiepsko moim zdaniem. No bo popatrzcie, na przykład, no według mnie dużo fajniej wygląda taka ilustracja niż ta trzy D. Oczywiście każdy ma inny gust, więc ja mówię tylko w swoim imieniu.
Mam nadzieję, że dobrze widzicie, bo naprawdę ciężko to pokazywać. O, tutaj mamy taką fajną ilustrację też dużą. Chociaż nie wiem, jak się nazywa ten Pokemon. Tutaj jest Pumpkaboo, ale ten mały? Nie wiem. Jest też Arbok. Trevenant jest też. Tutaj jest ten um, nietoperz, on się nazywa Noivern bodajże. Tutaj mamy Meloettę. Też bardzo fajny Pokemon. I tutaj mamy rozdział z Pokemonami żyjącymi w mieście, który otwiera bardzo fajna ilustracja, z której też chyba tam częściowo były wykorzystywane na kartach pojedyncze Pokemony. Choć takiego Pikachu nie kojarzę, szczerze mówiąc. Może jest, ale tutaj macie przykład właśnie jednej karty z Ariolu. To jest promo z Black and White. Chyba go nie mam niestety. Ale wygląda bardzo fajnie. No i tutaj mamy te miejskie Pokemony. Jesteśmy na osiemdziesiątej stronie dopiero. Jeszcze stu, stuwa przed nami ponad. No, jest śmieszny Pokemon. Grzybek z Pokeballem na, na, znaczy jako tym, jak to się nazywa? Kapeluszem. Tutaj jest bardzo fajny ten zestaw trzech e, tego, jak on się nazywa? Tepig, U, M-Boy, a ten? Nie pamiętam, Pignite chyba? Bardzo fajne są te trzy karty. Bardzo mi się podobają. Tutaj mamy Starmie. Tego Pokemona niezbyt lubię. Szczerze mówiąc, kojarzy mi się z Misty. Byłem mały, to oglądałem Pokemony w telewizji i niezbyt ją lubiłem. Tutaj mamy takiego fajnego, to jest chyba Houndoom, chociaż nie, to jest chyba ta poprzednia ewolucja jego, nie pamiętam, jak on się nazywa. Tutaj jest fajny Pikachu. I ten, um, tak, ta karta z tym, z tym, z tą ilustracją chyba nie jest dostępna nigdzie w, na angielskich kartach. Wiem, że ona była jako karta promocyjna w McDonaldzie w Japonii. Już do mnie leci taka karta, więc na pewno wam pokażę, jak dojdzie. Tutaj mam fajną też ilustrację moim zdaniem. Idziemy dalej. Tutaj mamy fajnego Snorlaxa. Byście mogli zobaczyć lepiej, tutaj jest na kartach. Bardzo fajnie. I jedziemy dalej. Tutaj mamy kolejną fajną, dużą ilustrację z Treecko. Tutaj jest Pancham. Chyba, nie Pancham. Pancham to jest chyba ten duży. A ten? Nie pamiętam. Cóż. Tutaj są takie dwie fajne ilustracje też.
I tu mamy ten, to jest Umbreon chyba, ewolucja Eevee. Tutaj jest taki jakiś śmieszny ten Raticate. Czemu nie ostrzy? Czemu nie ostrzysz? Okej. Patrzymy sobie dalej. Tutaj mamy kolejną, bardzo fajną, dużą ilustrację. I słuchajcie, to jest taki set, który był um, dostępny chyba w um, takich parkach rozrywki Pokemon, tam w Japonii właśnie. Te karty się chyba nie ukazały w angielskich y, setach, ani w kartach promocyjnych. I ja mam tego Pikachu tutaj, którego widzicie. Mam go, nie mam innych, ale ta ilustracja jest bardzo fajna. Ale co to jest za rozdział? Zobaczymy. Żebym wam nie skłamał. Tak jak kłamię czasem z nazwami Pokemonów. To jest, aha, no to są słodkie Pokemony, czyli mój ulubiony chyba rozdział. I tutaj mamy chyba Liwany. Tak, popatrzcie, tutaj jest taki Bulbasaur. Te karty mi się podobają z tymi plastelinkami. Bardzo fajnie wyglądają. Tutaj mamy taką Plusle i Minun. One chyba też były na jakichś kartach promocyjnych japońskich, z tego co pamiętam. Tutaj jest taki Machamp z kwiatuszkiem. Widzicie? Jest Jolteon z tym Togepi. Kolejne słodziaki. Tutaj jest kolejna plastelinka, taka większa. Bardzo fajnie wygląda. To jest fajny Squirtle. Mudkip. Mamy fajne Bulbazaury. Mamy też Eevee i Pikachu. To jest, one były, ta ilustracja na karcie promo jakiejś. I tutaj mamy taki fajny Pikachu cosplay. Najnowsze. Zaraz wam jeszcze pokażę coś w związku z tym. Ok, i mamy karty z trenerami. Czyli tu jest ten Lysandre, o którym mówiłem, że on jest full item, a jest mm, tak normalnie rysowany, a nie jest trzy D, co według mnie działa na korzyść. Lepiej to według mnie wygląda. Więc mamy trenerów. No, ja nie jestem jakimś fanem tych wszystkich ilustracji z trenerami. Są mniej ciekawe według mnie niż Pokemony. Więc tu tak to wygląda. Tutaj ta jest fajna całkiem.
Ok, i mamy następny rozdział. Mm. Aha, no rozumiem, czyli mamy tutaj te ilustracje, które ozdabiają inne rzeczy niż karty, z tego co widzę, to znaczy mamy pierwszy rozdział to będzie te mm, arty z boosterów, z saszetek, potem mamy ilustracje zagraniczne, czyli nie wiem, może zagranicznych twórców i potem mamy proces tworzenia tych ilustracji, więc zobaczymy. Tutaj mamy, to jest chyba e, art z japońskiego base setu. I słuchajcie, znowu mi się kończy pamięć, więc musimy zrobić przerwę znowu i będziemy oglądać dalej. Już obejrzę całą tą książkę z wami. Cóż, chociaż ręce mi odpadają, szczerze <laughs> mówiąc. No, słuchajcie, jestem i mam nadzieję, że to będzie już ostatnia część. Mam nadzieję, że zdążymy to obczaić, co tutaj mamy. Skończyliśmy na tym, na tej ilustracji z... Tutaj macie. To jest chyba base set japoński, tak jak mówiłem. To niestety nie wiem, co to jest. To jest jakaś z tych I, C jest coś tam, ale niestety nie wiem, jak się nazywa dokładnie ten set. Tutaj też już patrzyłem i niestety nie wiem. O, są bardzo fajne te. Tutaj mamy coś. Znowu i to jest chyba Heart Gold Soul Silver. Ze względu na Lugię i tego gościa, nie pamiętam, jak on się nazywa. Nie mam wam jak pokazać dokładnie tego. To jest Black Kyurem i White Kyurem. I tutaj mamy już nowsze rzeczy, czyli mamy X and Y, czyli mamy Yveltala i Xerneasa. I mamy dwa rodzaje boosterów, bo ten set ukazał się w Japonii jako dwa osobne sety. U nas to po prostu był X and Y, a tam była Collection X i Collection Y, jak widzicie. I były dwa osobne booster boxy i tak dalej. Tutaj mamy Wild Blaze, czyli mamy Charizarda X, czyli tego ciemnego. To jest moim zdaniem fajniejszy od e, tego, wiecie, um, no zwykłego pomarańczowego. On się mało różni od zwykłego, moim zdaniem. No i słuchajcie, tutaj mamy te arty z najnowszych boosterów, które dopiero się ukażą. Premiera chyba w styczniu jest w angielskiej wersji. Japońska już miała premierę. I obecnie czekam na paczkę z tymi boksami, więc mamy Primal Groudona i Primal Kyogre. Nie wiem, jak to się czyta, więc jak czytam, mówię źle, no to wybaczcie. Tak to wygląda, bardzo fajnie. I też są dwa sety jakby w Japonii. W Anglii będzie jeden. A, i tutaj widzicie, tutaj mamy te, mhm, po prostu to są weź te, a, mi się plącze język. To są arty, ilustracje z angielskich wersji booster packów i z decków. Tutaj mamy Heart Gold, Soul Silver.
Tutaj mamy te de-, z deków ilustracje. Też z tego. I tutaj mamy Black and White base set. Mamy tego. To jest chyba Reshiram i Zekrom. Tutaj Black and White Emerging Powers. Boundaries Crossed, Keldeo. Bardzo go lubię, tego Pokemona. Plasma Storm, Plasma Blast. I tutaj mamy X and Y, mamy tego Venusaura. Tutaj mamy już Furious Fist, czyli Lucario. Mega Lucario to jest. I tutaj mamy, aha, czyli proces tworzenia tych ilustracji. Mhm. A tutaj, no nie wiem, to są jakieś chyba tła. Tak mi się wydaje. Tutaj są te Radiant Collection, czyli tego subsetu do Legendary Treasures. Tak to wygląda. Tutaj mamy Reshirama i Eevee. Widzicie? Bo tak. No słuchajcie, niestety wiele wam nie jestem w stanie powiedzieć, bo ja japońskiego nie umiem, ani trochę, nic nie ogarniam. Tutaj mamy karty stadium. I chyba chodzi o to tutaj, że to są stadiony, na których um, są jakby te Pokemony, widzicie? Tak mi się wydaje, że jest ta sama posadzka tutaj. Tutaj jest tak samo. I tutaj macie pokazane. Widzicie, tu jest na przykład ta ilustracja trzy D, mamy szkic zwykły. I tutaj jest pokazane, jak to wygląda. Tutaj jest tak samo z tym. O, i tutaj macie, słuchajcie, to jest bardzo fajna rzecz, bo tutaj macie mm, te sasz, to są saszetki z tego najnowszego setu i w tym secie będą takie fajne karty, które są nazywane half artami. Czyli to są jakby zwykłe holo, tylko mają, e, nie mają tej ramki. Mm, tak jak normalnie mają karty, no nie wiem, pokażę wam tutaj. Czyli jak normalnie mamy holo, które wygląda tak, jest ta ramka i w niej jest ilustracja, to tutaj to jest jakby na całą kartę, co jest według mnie bardzo fajne i te karty mają taką częstotliwość występowania jak o zwykłe holo. I są też karty, które nie są holo, tylko są zwykłymi commonami i uncommonami i one się trafiają tak samo często jak zwykłe commony, uncommony i tak dalej. Tutaj mamy Bibarela, bardzo fajnego. Mamy też Torchica wkurzonego.
I patrzymy dalej sobie. O, i tutaj macie więcej tych kart właśnie. Tych half artów nowych. Które wyglądają moim zdaniem super i chyba będą tylko w tym secie dostępne niestety. No i tutaj jest już o ilustratorach. Tutaj jest jeszcze fajna ilustracja, taka większa. No tak, tutaj jest wywiad z twórcami najważniejszymi, więc to przelecę może, bo tutaj nic nie ogarniemy za bardzo z tego, a mnie już ręce odpadają, tak jak mówiłem. I tutaj jest o, o ilustratorach chyba i jest napisane, nie wiem co to znaczy to P P P, może to są numery, aha, to są strony po prostu, tak mi się wydaje. Więc tutaj jest, aha, dobra, czekajcie trochę już. No dobra, tutaj mamy te info o ilustratorach, to przelecimy. I tutaj mamy jeszcze pokazane, jak powstawała taka ilustracja z Celebi. Tutaj są chyba szkice. Tutaj jest ten główny szkic i tutaj jest pokazane. Ona powstawała ręcznie, jak widzicie. Bardzo fajna. Jest pokazane. O, okej. I tutaj znowu pokazana jaka i tu jest wersja ostateczna. Bardzo fajnie wygląda. Ta karta, znaczy ilustracja, bo karty nie widzimy. No i tutaj mamy jakąś taką mm, chronologiczną tablicę z wydarzeniami związanymi z karcianką Pokemon, z czego nic nie rozumiem, niestety. I tutaj jest to, co mnie cieszy najbardziej, czyli dwie karty promo. Mamy Rayquazę, tą, która jest na okładce, i mamy cosplay Pikachu, który wygląda świetnie. Ja muszę wam powiedzieć, ostatnio zdecydowałem się, że będę zbierać karty z Pikachu wszystkie, więc zrobimy sobie taką nową serię z Pikachu i będę wam tam pokazywał, co tam mam, bo mam kilka bardzo fajnych kart. Tak więc to by było na tyle chyba. Nic tu już nie ma. Tutaj są jeszcze fajne arty z, na zakończenie z boosterów różnych. Tak więc słuchajcie, zostawimy sobie na tym. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodoba to, jak wygląda ta książka. I musicie wiedzieć, że trochę się poświęciłem, bo naprawdę <laughs> jest to niewygodne pokazywanie książki w taki sposób. Ale to nic, mam nadzieję, że wam się spodoba, będziecie zadowoleni i tak dalej. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Yo!